Dzień dobry, z tej strony Mateusz Wróbel. Witamy w Bistro Szyb Maciej. Ze mną nasz szef kuchni Dominik Więcek.
Witam, cześć.
Witam cię serdecznie. Dominiku, dzisiaj chcieliśmy porozmawiać o znalezieniu się naszej restauracji w żółtym przewodniku Gault&Millau. Przede wszystkim gratulacje na twoje ręce dla całej kuchni, dla całej załogi, że kolejny raz udało się właśnie e, znaleźć w tym prestiżowym wydaniu. I moi drodzy, tak żeby troszkę nawiązać do historii, do historii tego przewodnika, myślę, że warto tutaj wspomnieć, że tak naprawdę początki tego wszystkiego to tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy rok, kiedy dwóch Francuzów rozpoczęło pisanie cykl, cyklu felietonów na temat odwiedzanych przez nich restauracji w Paryżu. No i prawie dziesięć lat później zaczęto przyznawać restauracjom czapki, które oczywiście tutaj też wspomogę się informacjami, przyznawane są za jakość, świeżość produktów, czy kreatywność i profesjonalizm prezentacji. I ja na początek chciałbym Ciebie zapytać o to, jaki jest przepis na znalezienie się w tej książce, w tym właśnie przewodniku, bo warto tutaj wspomnieć, że Szyb Maciej w tej edycji dwa tysiące dwudziestego jest jedną z pięciuset czterdziestu restauracji właśnie tutaj docenionych. A więc Twoim zdaniem jaki, jaki jest przepis, aby w tym wydawnictwie się znaleźć?
Krótki przepis jest taki, że każdy go ma w zasadzie swój własny. Każda restauracja idzie swoją drogą, ma swojego klienta, położenie i myślę, że tutaj dostosowanie się do potrzeb rynku. My jesteśmy w Zabrzu e, i takiego klienta tutaj mamy najczęściej, dlatego to on decyduje, co my robimy, jak to robimy, e, w jaki sposób my to wykonujemy. To już jest oczywiście nasza interpretacja danego dania, produktu, ale myślę, że tutaj rynek kreuje nam cały czas klient, przede wszystkim ten nasz zabrzański.
No i przede wszystkim na pewno warto trzeba powiedzieć, i też myślę, że z tym się zgodzisz, że e, znalezienie się w tym przewodniku to też pewne standardy, tak?
Oczywiście, tak jak przy poprzednim wywiadzie już wspominałem, my przede wszystkim stawiamy na jakość produktu, na jakim pracujemy. Jest to produkt często lokalny, ale zawsze z tej najwyższej półki cenowej, bardziej jakościowej myślę. Nie dajemy klientowi czegoś, co nam osobiście nie pasuje, co nam się nie podoba. Wiadomo, nie zawsze jesteśmy w stanie wstrzelić się w gusta, ale to jest osobna sprawa. Produkt zawsze jest produktem u nas najlepszym, jaki obecnie w danej chwili jesteśmy w stanie znaleźć na rynku. Rynku przede wszystkim polskim.
No i właśnie ja muszę przyznać, że na pewno tą jakość widać na talerzach, które są podawane w, w naszej restauracji, także myślę, że szczerze możemy zachęcić, by przekonać się, czy słusznie tutaj, drodzy Państwo, znaleźliśmy się w tym przewodniku. Zapraszamy oczywiście do smakowania tych potraw, które tutaj serwowane przez naszego szefa kuchni właśnie są w restauracji. No i kolejne pytanie odnośnie tego przewodnika, bo tak moim zdaniem to jest taka jedna z modniejszych publikacji dotycząca właśnie tych recenzji tych restauracji, tego świata kulinariów. I w związku z tym chciałbym Cię zapytać właśnie o te trendy, o tą modę. Jakie trendy w tej chwili Twoim zdaniem w tej gastronomii panują?
Trendy? Jedzenie. Po prostu jedzenie. Używamy coraz mniej e, kropek, kresek, e, a po prostu dajemy ludziom jeść. Jeść w porcjach zadowalających, zapełniających te brzuchy. E, gość po wyjściu z restauracji no, czuje się przede wszystkim nasycony. Mamy nadzieję zawsze, że zadowolony z tego, co robimy. I myślę, że tutaj priorytetem smak jest oczywiście najważniejszy. Smak, wyczucie tego smaku, kompozycji całego dania, ale myślę, że porcje na naszym rynku są bardzo istotne. Wywodzimy się z górnictwa, jest ten o, okręg bardzo mocno poprzemysłowy już teraz, gdzie, gdzie ludzie, społeczność zawsze chcieli dobrze zjeść. Dobrze zjeść w sensie smacznie, ale przede wszystkim też obficie. Tym się kierujemy na dzień dzisiejszy dość mocno.
No i właśnie tutaj...
Co widać też również po tobie.
<laughs> Oj, dziękuję bardzo. Ale to rzeczywiście prawda, że tutaj nawet te, te dania tak zwane, że tak powiem, pracownicze, personalne są no, przepyszne i, i to rzeczywiście potwierdzam. No więc przy okazji tego właśnie chciałbym Cię zapytać, czy te właśnie trendy, o których wspominałeś, te, te, te jakieś tam wyzwania, czy, czy właśnie smaczki są gdzieś w jakiś sposób zauważalne w, w tej naszej nowej karcie, która obecnie tutaj u nas w restauracji obowiązuje?
Jeśli mówimy o trendach jakościowych, no to trzymamy tę jakość od samego początku, od kiedy przejąłem rolę bycia szefem kuchni w zakładzie. E, ilościowo, jeśli mówimy o porcjach, no te porcje zawsze są, staramy się te porcje zawsze robić przede wszystkim równe, bo to jest też recepta, żeby klient raz, drugi, trzeci dostał zawsze taką samą ilość. E, nie mamy, nie mieliśmy nigdy zgłoszenia, że coś, czegoś jest mało. Nie mieliśmy takiej sytuacji, że karmimy ludzi na oczy, a nie na, nie na smak. Tak więc to są przede wszystkim trendy nasze. Nie możemy być modni tylko medialnie, jesteśmy przede wszystkim modni dla klienta. To on jest dla nas najważniejszy, to on sprawia, że my istniejemy, że my zarabiamy, że my y, jesteśmy w tym miejscu takim, jak jesteśmy.
No to kolejne pytanie zatem, takie pytanie tu i teraz. Jesteśmy w takim świecie, że ten natłok informacji jest dosyć duży. Mamy różnego rodzaju blogi, różnego rodzaju właśnie blogerów kulinarnych, mamy youtuberów, mamy serwisy, które gdzieś o tych kulinarnach, kulinariach informują. No i właśnie do ciebie pytanie, czy takie publikacje jak ten żółty przewodnik Gault and Millau, czy to obecnie ma w ogóle sens, żeby coś takiego robić? Właśnie w tym świecie, gdzie, gdzie tych informacji jest naprawdę sporo.
Przewodnik Gault&Millau również ma swoją wersję e, internetową w postaci aplikacji, tak więc wiele informacji, w zasadzie wszystkie, które są ujęte w tym przewodniku, można znaleźć w każdej chwili na swoim e, smartfonie. E, czy ma sens? Oczywiście, że tak. Ja jestem fanem wyrazu, fanem słowa e, i to, co się widzi na żywo przed sobą, myślę, że ma dużo, dużo większą wartość niż coś, e, treści zawieszone w powietrzu. E, Fajnie, bo to stwarza rynek. To myślę, że jest, jest grupa ludzi, bardzo duża grupa ludzi, którzy w tej książce, w tym przewodniku są ujęci. My się w mniejszym lub większym stopniu znamy. Dobrze, że takie czasopisma powstają, że jest coś takiego, co spaja naszą grupę, naszą, ten nasz półświatek gastronomiczny w jednym miejscu, w tym, w tym, w tym wypadku w tej żółtej okładce.
A tym bardziej tutaj ja też myślę, że mogę dodać parę słów od siebie, bo wydaje mi się, że to e, no jest taki jeden z bardziej rzetelnych e, właśnie przewodników i jedna z takich bardziej ciekawych publikacji, bo warto tutaj, drodzy Państwo, przyznać, że ci recenzenci, którzy rzeczywiście odwiedzają i to e, też pewnie jak sam potwierdzisz, e, bardzo często incognito, oni się nie zapowiadają, oni przyjeżdżają do nas po prostu jak zwykli goście, by właśnie sprawdzić tą, tą jakość. Oni rzeczywiście te restauracje odwiedzają. No i w tym roku obecnym to było prawie, z tego co wyczytałem, prawie tysiąc restauracji, a więc naprawdę sporo, więc myślę, że rzeczywiście, rzeczywiście naprawdę jest to ciekawe źródło informacji na temat tych restauracji, a przede wszystkim ja też myślę, że możemy tutaj zarekomendować, właśnie jak już wcześniej wspominaliśmy, bo po prostu samemu przyjechać tutaj do nas, do Szybu Maciej, przekonać się, jak karmimy, tak, jak to jest, jak można naprawdę doskonale zjeść. To na koniec, Dominiku, takie pytanie przy końcu roku, jakie plany wobec tego na nowy rok dwa tysiące dwudziesty?
Nasze plany jako załoga przede wszystkim utrzymać tą czapkę, którą mamy, zrobić, mam nadzieję, progres już pod dwie sztuki. Lekki zrobiliśmy od zeszłego roku, myślę, że nam to wyjdzie. Jakie mamy plany wobec menu, dań, które serwujemy? Takie jak będzie miał w zasadzie klient. My codziennie zmieniamy menu na bistro, staramy się mieć co tydzień coś nowego, coś innego na restauracji. My również odpowiadamy częstokroć na pytanie od klienta, że ma na coś ochotę. My to staramy się zawsze realizować pod, pod takim względem smakowym, pod klienta przede wszystkim. Tak więc tutaj plany mamy, nowe menu oczywiście wiosenne wejdzie za kilka w drugim kwartale. Ze świeżymi, lżejszymi rzeczami. Jesteśmy na etapie zimy, chłodniejszych dni, gdzie to menu skomponowane jest troszkę ciężej, na cięższych mięsach, cięższych dodatkach, kilka kiszonek, tak więc to są rzeczy mocno e, zimowe.
No to ja myślę, że zatem możemy zaprosić na zakończenie właśnie Państwa, wszystkich naszych e, tutaj widzów do e, odwiedzania naszej restauracji zarówno i teraz, do kosztowania i smakowania naszej obecnej karty, ale także już teraz myślę, że możemy zaprosić do smakowania i do z, e, próbowania karty, która pojawi się właśnie w naszej restauracji na wiosnę. Dziękuję raz jeszcze.
Ja również.
Moim i Państwa gościem był nasz szef kuchni restauracji Szyb Maciej, Dominik Więcek. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Pozdrawiam.